Cześć, witajcie, ja jestem Xway, to jest kolejny odcineczek na moim kanale. Dzisiaj ponownie gramy Five Nights at Freddy's, czyli dzisiaj już część i noc trzecia. E, jak pewnie słyszeliście, jeżeli oglądaliście e, turniej Ghostbustersów, który pojawił się niedawno na kanale, jeżeli przeczytaliście komentarze, to zobaczyliście mój komentarz, w którym pisałem, że złamałem rękę i nie mam możliwości teraz tak częstego nagrywania, na przykład Fortnite'a. Dlatego teraz pojawiać się będzie troszkę Five Nights at Freddy's, no bo Five Nights at Freddy's to tylko myszki potrzeba, a ja złamałem lewą rękę. Yy, no więc wiecie. Yy, nie ma takiego problemu. Filmy też będą się pojawiać rzadziej. Yy, czwartego grudnia, jeżeli kogoś to interesuje, mam już zdjęcie gipsu, więc od czwartego grudnia filmy znowu będą się pojawiać w poniedziałek, yy, środę i piątek. Także bez zbędnego przedłużania chciałem tylko rozjaśnić tą kwestię i lecimy. Oho, no to nice. Już się ruszają. Chica, cześć. Zamknij się, Phone Guy. Dobra, nie marnujmy energii.
Hello, hello.
Cześć, Phone Guy.
You're doing great. Uh, most people don't last this long. I mean,
Jeżeli chcecie y, moją teorię na temat fabuły F NAFa.
I'm not implying that they died. That, that, that's not what I meant. Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time. Uh, things start changing tonight.
Oho.
Uh,
Jeżeli chcecie moją teorię na temat fabuły F NAFa, mm, zostawcie tutaj,
I want to avoid getting stuck into a
dajmy na to siedem łapek w górę. Jeżeli będzie siedem łapek w górę, pojawi się moja teoria na temat fabuły F NAFa. Będzie to tylko moja teoria. Będę bazował się na mm, tym, co mi się wydaje, jak to wygląda, oraz na, e, na tym, o czym słyszałem.
Yeah, never mind.
Ponieważ e, ja F NAFem się interesowałem dawno.
Um, uh, okay, I'll leave you to it.
Także siedem łapeczek w górę i pojawi się teoria na temat F NAFa. O, tutaj nocy się uruchamia Freddy, słuchajcie, zapomniałem powiedzieć. No tak kiepsko. Co? Ale że już? Ale że on jest taki szybki, skubany? I że on już wylazł? To teraz go trzeba pilnować mocno, wiecie? Dobra, cześć.
Okej, it's me. Aha. Fredzio. Boniulec. Nice. Dobra, cześć. Idź stąd. Piąta, dawaj. Dobra, cześć. Halo, co jest? Czemu piątej nie ma dalej? Dobra, bo oni sobie tam stoi. Ej, wait, bo zaraz mi się energia skończy. Co jest? Ha, przecież półtorej minuty już dawno powinno minąć. Say what? Dobra, nareszcie. Ale mamy kryzys energetyczny. Czekajcie, ustawię sobie na minutę piętnaście, myślę już. Eee, Boże święty. No ten dalej tam stoi. No to chyba przez to przegraliśmy. Dobra, myślę, że to już jest minuta dziesięć, odpalam. Dobra, poszedł nareszcie. Dobra, ja pierdzielę. Minutę trzeba wytrzymać. siedem procent. trzydzieści sekund, słuchajcie, około. Dobra, ja w tym momencie nic nie robię już. Tylko ostatni kurs, dobra, dziesięć około. Jest! Uff. Za pierwszym razem. Za pierwszym. Za pierwszym. Uff. To było dosyć easy, chociaż końcówka już była taka, no, trudna. Także tak jak mówiłem, no, druga według mnie jest prawie najtrudniejsza, no bo widzieliście, to, to, to zrobiłem to za pierwszym razem, pierwszym podejściem. E, także nie było żadnego problemu, nie było nic takiego. E, więc słuchajcie, to tak naprawdę tyle ode mnie. E, zostawcie subika, zostawcie łapeczkę w górę, żeby mi ręka szybciej wyzdrowiała. Każda łapeczka to, e, to jeden dzień krócej ze złamaną ręką moją, więc jeżeli chcecie szybciej filmy, to dawajcie łapeczki w górę.
E, no i siedem łapeczek to teoria na temat... E, moja teoria na temat fabuły FNAFa, ponieważ niektóre rzeczy są to tak zaplątane, że chciałbym to rozjaśnić po prostu. Także to tyle ode mnie. Bądźcie zdrowi, nie łamcie rąk, nie jeździcie na hulajnogach, bo tak złamałem. Eee, nie jeździcie na hulajnogach. Trzymajcie się, bądźcie zdrowi i cześć.